Moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Poke Collectibles. Ja nazywam się Red, a dzisiaj przyjrzymy się pierwszemu odcinkowi returnowemu, który jest no po prostu masakra. Jeżeli chodzi o wasze karty, masakra, które wysyłaliśmy do Beckettu, masakra, masakra, masakra. Wybaczcie mi, ale po prostu jestem tak podekscytowany tym odcinkiem, że głowa mała. B G S, nie wiedziałem, że z takim stylem wejdziemy po prostu w ten grading. Udało nam się, krótki spoiler, jest lepiej niż zakładałem pierwotnie. Tak więc e, jeszcze krótka tutaj przypominajka, zanim zaczniemy. Jeżeli podoba wam się content, który tworzę, nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem, tak aby algorytm YouTube'a nam poprawił troszkę zasięgi. Tak więc, moi drodzy, let's go! Jako kolekcjoner oraz inwestor w karty T C G, nie tylko karty Pokemon, ale również od niedawna w One Piece, zawsze chciałem udostępnić moim widzom możliwość gradowania kart nie tylko w P S A, ale również w Becketcie. I lipcowy send-off był dla mnie taki przełomowym, przełomowym send-offem. Tak więc, y, cieszę się bardzo, że wyszedł jak wyszedł. Nie będę dalej, tak jak mówię tutaj, przedłużał tego mojego monologu. Przyjrzyjmy się zatem waszym kartom. Słuchajcie, pierwsza karta wysłana ever do Beckettu z Polski oficjalnie przez nas. Jest to karta D Z. D Z od razu wlatuje z grubej rury, słuchajcie, moje gratulacje. Mamy tutaj Pristine Tenkę, jest to Gengar w Master Ballce z dodatku sto pięćdziesiąt jeden. Kolejną osobą jest Kerel z dwoma kartami. Mamy Vaporeona, Master Ballka, B G S dziesięć oraz B G S dziewięć Magikarp z dodatku Paldea Evolved. Kolejną osobą jest Dominik z dwoma kartami. Mamy tutaj Yamato z dodatku Wings of the Captain, czyli O P sześć. Jest to lider w alcie Gem Mint B G S dziewięć i pół. Oraz mamy, słuchajcie, absolutnego bangera. Szkoda, że nie Pristine Tenka, ale i tak piękna ilustracja. Boa Hancock jako manga, również O P zero siedem. Piękny, piękny arcik. Kolejną osobą jest Patryk z jedną kartą. Mamy tutaj Roaring Moon, czyli ryczący księżyc, jak to lubi zawsze eBay tłumaczyć. Gem Mint dziewięć i pół B G S. Moje gratulacje. Kolejną osobą jest Wojtek, A K A Wojtuś z dwoma kartami. Mamy tutaj Lizardo, dodatek sto pięćdziesiąt jeden, Gem Mint dziewięć i pół B G S oraz również mamy tutaj złego Morpeko dziewięć i pół B G S Gem Mint. Kolejną osobą jest znowu Kerel. Z jedną kartą mamy Shiny Pikachu z dodatku Shiny Treasure E X B G S dziewięć i pół Gem Mint. Kolejną osobą jest Vedo z jedną kartą. Mamy tutaj Roronoa Zoro jako Alcik, O P zero sześć, Pristine Tenka. Moje gratulacje. Kolejną osobą jest Verto z jedną kartą. Mamy tutaj Iron Crown E X jako S A R K B G S dziewięć i pół Gem Mint. Kolejną osobą jest Michał z trzema kartami. Mamy, słuchajcie, Charmeleona sto pięćdziesiąt jeden Pristine Tenka. Moje gratulacje. Oraz, słuchajcie, Banger. Uwaga, absolutny banger. Wartość tej karty oscyluje w okolicy czterech tysięcy euro do sześciu, siedmiu tysięcy euro, mniej więcej szesnaście, dwadzieścia tysięcy, nawet może dwadzieścia dwa tysiące złotych. Trzeba liczyć, że tyle karta, tyle może kosztować ta karta. Pytacie się czemu? Prosta sprawa, ponieważ populacja tej karty, którą wam w chwili obecnej pokażę, to tylko sześć kart na całym świecie, a my, moi drodzy, mamy nie jedną, a dwie karty. Tak więc, co by tu mówić, słuchajcie, Black Label sto pięćdziesiąt jeden, Charizard, po prostu uff! Tyle wam powiem, tyle wam powiem, słuchajcie. Normalnie jestem w szoku, że udało nam się w pierwszym send-offie, słuchajcie, coś takiego osiągnąć. O ile się nie mylę, populacja tych kart to jest chyba sześćset albo osiemset kart, już teraz nie pamiętam, z czego mówię, tylko sześć kart jest zgradowanych jako Pristine Tenki. Ostatnia sprzedaż tej karty to było sześć i pół tysiąca funtów. E, w przeliczeniu, nie wiem, to jest chyba ponad dwadzieścia tysięcy złotych, może nawet i więcej. Więc, e, nie wiem, jak kurs funta teraz w chwili obecnej stoi, ale po prostu miazga, miazga. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Dragonair z, mm, sto pięćdziesiąt jeden, Gem Mint dziewięć i pół. Mamy tutaj B G S-ik, piękna sprawa. Tak więc moje gratulacje, Michał, spokojnie możesz szykować już emeryturę. Kolejną osobą jest Janusz z jedną kartą. Mamy tutaj Gem Mint dziewięć i pół, yy, B G S-ik, słuchajcie, Pikachu z Redzikiem, Cosmic Eclipse, o ile się to nie mylę, tak, Cosmic Eclipse. Kolejną osobą jest Brabus z, czte-, z trzema kartami. Mamy, słuchajcie, Monkey D. Luffy, Lufka, Gem Mint dziewięć i pół. Jest i Jinbe z, e, O P zero pięć, również dziewięć i pół, Gem Mint, Gem Mint, Gem Mint, chyba Gem Mint. Oraz, słuchajcie, Sanji, e, Mint dziewiątka, Trochę jej brakowało do, do dyszki. A tutaj mamy centering, trochę skopany surface oraz e, corners. A szkoda, bo bardzo, bardzo ładna karta. Ale zresztą tak jak widzicie, w ogóle ilość dziewiątek w stosunku do tego, ile mamy dziesiątek, jest po prostu, no szkoda gadać po prostu, jak dobrze ten send-off leci. Ale to nie jest wszystko, bo wspomniałem na początku, słuchajcie, o tym, że e, to nie jest jedyny Charizard, którego mamy. Słuchajcie, Michalski. Wiem, że cię długo przetrzymałem z tą kartą. Moje gratulacje, stary. Pristine Tenka Black Label. Ponownie. Po prostu masakra. Moje gratulacje. Słuchajcie, z sześciu kart na całym świecie mamy dwie Black Labele z Charizardem. Po prostu wow. Tak jak zresztą mówiłem, to jest dobra alternatywa B G S y, jako inna forma gradingu dla osób, które na przykład miały złe doświadczenia z P S A e, albo bardziej lubią taki konserwatywny grading, więc y, warto korzystać z usług naszego sklepu internetowego, jeżeli chcecie właśnie polować na swoje Black Labele. Krótkie ogłoszenie parafialne, jeżeli również chcielibyście dołączyć do grona łowców Black Labelek, możecie skorzystać z usług naszego sklepu internetowego. Link znajduje się na dole w opisie pod filmikiem. Ale to też nie koniec, ja też parę kart w tym send-offie wysyłałem. Też chcę się wam pochwalić, ponieważ był to pierwszy send-off. Po dłuższym czasie ja raz w życiu wysyłałem tylko karty do Beckettu, to było lata, lata temu. E, Gradowałem tam Pikacha z Special Delivery Pikacha. Chciałem właśnie zawsze wrócić i oferować inną usługę, alternatywę, szczególnie w Polsce, więc będzie to, można powiedzieć, mój pierwszy prawdziwy send-off, więc przyjrzyjmy się wspólnie. Słuchajcie, mam tutaj Pristine Tenkę. Warto też powiedzieć, że Pristine Tenki są droższe od P S A dziesięć, ponieważ grading w Becketcie jest po prostu bardziej konserwatywny. Bardziej ludzie zwracają, graderzy zwracają uwagę na, na, na faktyczny stan danej karty. Mamy, słuchajcie, Eevee, również Pristine Tenka, Alakazam, Gem Mint dziewięć i pół, jest i Arven, S A R K dziewięć i pół. I teraz karty One Piece'a, sporo kart z One Piece'a wysyłałem, właśnie między innymi tutaj Wings of the Captain, Alci, Pristine Tenka, gratulacje dla mnie. Mamy, słuchajcie, Tashigi z również O P zero sześć, jest i Secret Rare'ka, Bon Kurei, Sanji, kolejna Secret Rare'ka, Inazuma, Pristine Tenka, uff.
Mamy, słuchajcie, Viola, piękna, piękna ilustracja. Pristine, Tenka. Aż jestem troszkę w szoku, że z One Piece'a nam ani jedna Black Labelka nie poleciała. Zobaczymy, co w przyszłym miesiącu będzie. Chociaż w sierpniowym chyba i we wrześniowym nie było zbyt dużo wysyłanych kart. Dopiero w październikowym znowu się to rozruszyło, było ponad czterdzieści kart wysłanych. Mamy Foxy e, dziewięć i pół, Monkey D. Luffy dziewięć i pół i na zakończenie wlatuje Viola jako zwykła S R K, ale po prostu art mi się bardzo podobał jako Pristine Tenka. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przypadł on wam do gustu, a my, moi drodzy, widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku.